Cześć, witajcie, z tej strony Pawlosek, witam was w kolejnym odcinku z serii Hack Mine, Minecraft na modach. To, co jest przede mną, to pozostałość po tej górze. Górę będę rozbierał poza odcinkiem, trochę się napracowałem przy tym. I za chwilę znowu kolejny timelapse w przyspieszonej obudowy tego. Jak widać, tutaj góry za bardzo już nie ma, został tylko już ten stone i po drugiej stronie ten dirt. Tu są dziury, gdzie był dirt. No i tu jeszcze jakieś resztki zostały. A to się potem zrobi. Auć. Tu już jest teren wyrównany. Ja myślę, że tutaj będą jakieś ogrody bądź coś takiego. To się jeszcze zobaczy. Tam będą na pewno schody. Tu już nawet mam dodane schody. Będą schody do mojej fortecy, do mojego zamku. A ja was zapraszam na timelapse. Do zobaczenia za chwilę.
Tak więc jestem już po tym timelapsie. I teraz chciałbym tutaj wyburzyć ten domek, który... To schronisko, nawet to nie jest domek, które wybudowałem. Co to muszę powiększyć. No i co tutaj się stało, tak w skrócie podniosłem trochę poziom. Tutaj było ogółem takie zagłębienie, więc to mniej więcej wyrównałem. Brakło mi dirta, więc już dalej nie budowałem. Obniżyłem o jeden poziom tutaj tą skarpę, czy jak to można nazwać, nie wiem. Wyburzyłem tutaj trochę. O, tu jeszcze trochę materiału. Trochę wyburzyłem. No i zabudowałem całe te zejścia do tych moich kanałów. Z nadzieją na to, że będę schodzić z mojego domku do tego, więc to będzie wbudowane w domek. I tutaj muszę potem coś porobić, żeby to tak jakoś szpetnie nie wyglądało. Dobra, tak więc bierzemy się za wyburzenie tego starego domku w celu przeniesienia go na nowy.
Nie wiem, czy burzyć to wszystko z kobla, czy to zostawić, bo to i tak będzie pod ziemią, najwyżej potem... Teraz tego nie zburzę. No nic. Chyba tylko tą zewnętrzną warstwę zburzę, reszta będzie stała. I się może na coś przydać. Tu jeszcze coś. Tu to stoi. Okej, z tej strony już nie ma. Jedziemy dalej. Fuck. Dobra, niech to stoi. Teraz bierzemy piecyki. I oczywiście węgiel. Okej, piecyki wzięte. Tu już nic nie ma, więc... A mam dirta? Nie za bardzo. No nic. To podniosę już o jeden. Klocek. I zejście już tu mam. Dobra. Co zabuduję? I nie mam dirta. Tak jest. Przyniosę gdzieś tego crafting table do góry. Prowizorycznie niech to stoi gdzieś tu z boku. I chyba nie mam drewna na to, żeby sobie coś skraftować, więc muszę tę skrzynię opróżnić. No to będzie prościej. Teraz strzelam z którego to... Oj, to chyba ten zły. Mam skrzynię. Mam skrzynię. I biorę drugą. Okej. I już to przenoszę. Na razie to biorę wszystko na górze, żeby tego tu już nie było. Ta, tylko też, że teraz tego nie wezmę. To na razie wyrzucę wszystkie moje narzędzia. Plus ten naszyjnik, który tu mam. O, mieczyk tu. Kilofek. I teraz to muszę tam wszystko przerzucić. Pyk. Ok. I lecę po następne rzeczy. Teraz to rozwalę.
Wow. Poszło. I kolejne itemki. Jeszcze coś, te łuki. Łuków w ogóle nie mam. Strzały mam. I kolejna skrzynka. Fuck. Nieważne. Dobra, wrzucamy. Jeszcze został flint and steel. Tupierek. Żurt. I nazad. No, już mało co zostało. Okej, teraz biorę kwiateczki. Bo więcej ich nie mam, tu mam redstone. Albo... Czekajcie. A, no peaceful mam. Dlatego mi się nie respią potworki. Nie wiem, czy warto tam iść. Tam już widzę giandraty, więc najpierw się prześpię. O, tu znowu jakiś się zrespił. Pedał. Leży. <laughs> Teraz łóżko. Tylko gdzie by tu przespać tak, żeby mnie coś nie obudziło? Może na dole. Tu nic nie powinno być. Pyk. Okej, czysto. Trochę kijowe te zejście, ale to się na pewno poprawi. Mam nadzieję, że tu nic mnie nie zaskoczy. Nie. Więc jak tutaj nic nie ma, to mogę to już dalej robić. Wow, nie wyszło. O. Slime. Nie ma slime'a. Exp. O Jezus. Co my tu mamy? Co to jest? Co to było? Nie ogarniam teraz. To była głowa zombie czy coś takiego? No patrzcie. Głowy zombie chodzą. What the fuck is get down there? Coś się musiało zbugować, na pewno u mnie. No ale nic. Dobra, to ja tak chciałem. Kwiatki. Jakby teraz te kwiatki postawić? Może na skos.
Nie wiem, czy mi wystarczy tych drugich. Nie, jakoś to tak kijowo wygląda. No nieważne. No, trochę będzie jeszcze trzeba dozbierać tych czerwonych. Ale takie fajne. Fajnie, można po tym chodzić. Zajebiście. Jakoś to, mniej więcej <laughs> jakoś to wygląda. Dobra. Pozbywanie się ciąg dalszy. Muszę teraz posegregować wszystkie rzeczy. Na pewno biorę cały osprzęt. Drzwiczki. A teraz tak. Tu bronię. Armor trochę niżej. Pierki na szyję. Strzały tu. Niech to tak będzie. Surowce. Mamy mieczyk, czy co to jest? Trident. Bierzemy resztę. I teraz tu to jakoś posegregować trzeba. To może tutaj te wartościowsze. Flint and steel. Kości, jaja. Brykiety. Dungeon bloki, tego trochę jest. Może coś z tego zrobimy. Jakieś pomieszczenia. Żeby to jakoś fajnie wyglądało, bo w końcu te bloki doszły tu. Można z nich robić schody, więc nie ma problemu. Stairsy się weźmie. Łóżeczko. Jeden flint. Dirt. Dirta się od razu zużyje gdzieś. No, nie ma. Teraz by to trzeba jakoś... A, to jest redstone torch. Trzeba wziąć. Właściwie myślałem, gdzie są te wszystkie itemy z redstone'a. I pork chopy, redstone torche. No, wygląda choćby normalna świeczka. Ale jest to jednak... Ej, kurczę. Co ja tego ślepy jestem? Aha, tego nie ma. A, no tak. Tak też może być.
No i teraz coś pasuje. Jeszcze resztę wezmę. No, tu pełno węgla. To, to. Nasionka, kwiatki. Nie mogę reszty, więc węgiel. Strzał od razu tu. Wełna, piecyk. Sugar cane. Dobra. Teraz skąd wziąć dirta? Nie, faktycznie nie widzę, skąd wziąć dirta. Ślepy jestem. Można by trochę rozbierać tą górkę. Aczkolwiek ta górka się może do czegoś przydać. O, tu jest drewno. Dobrze wiedzieć. Dobra, nic, walić dirta na razie. To jest niepotrzebne, potem się to zrobi wszystko. Aczkolwiek to już można zabudować. Albo w ogóle to budować, czy nie? No niby pokój jest. Czekajcie, mam pomysł. Trochę oświetlimy. Tak. Oj, mamy zamurowany taki pokój do użycia w przyszłości. Taka kapsuła. Teraz to potem dirtem obudować. Tu by trzeba te schodki zabudować. Dobra, i trzeba wyznaczyć miejsce, wszystko na fortecę moją. Jak to ma wyglądać, co to ma być. Teraz tak, tutaj mamy wejście. Gdzieś tu to będzie prowadziło. I tu będzie forteca, tu będzie główny budynek. No, też tak myślę. To już budujemy. Mamy łopatę. Wejście będzie zaraz. 4. Jedziemy dalej. I od razu dirt się weźmie.
Teraz jeszcze tego stone'a przekopać. Droga będzie już. Dobra, jest droga. To może jeszcze jeden walniemy. Tu będą drzwi prowizoryczne. No jak na razie. Gdzie to, gdzie to? Aha, mam w sobie. Kurna. Nie chce ze mną współpracować. No. Dobra, mamy wejście. Teraz gdzieś kontury. Tak, tak. To ma być gdzieś długie tam do samego tego wejścia. Zaraz to dobudujemy. Żeby to jakoś symetrycznie było, ile tu jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, 10. Chyba. Potraciłem się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tak, tak. O, to tak nie działa. Szkoda. No to shiftem się przerzuca itemy pomiędzy trzecią a pierwszą, pierwszą a trzecią. Dobra, i do ile tego mogę budować? Dotąd. Okej. To teraz drugą stroną trzeba przeprowadzić.
Okej, kontury jakieś takie powstały. Mamy te zejście do kanałów. Potem trzeba będzie jakoś obudować tak w środku. Jak to wygląda? Nawet. Dobra, teraz trzeba wyrównać ten teren pod zabudowę. No potem się jakieś połączy, takie połączenie się zrobi. Będzie to jakoś wyglądać. Tu obudowa. Ciemno tu jakoś. Trzeba walnąć torcza. I okej. Tu to zabuduję. Do użytku na później. Konserwacja dirtem. Tak mało było tego dirtu. B. Nie, nie jest dobrze. Tak więc tu jeszcze trochę pokopię. Będzie posadzka z kobla albo z czegoś, z jakichś innych kamieni. Dobra, 27. Nie parzyście, czyli dobrze. Zamykamy wejście. Dobra, więc ja już tutaj nie będę was przynudzał tym kopaniem wszystkiego. To na tyle w tym odcinku. Mamy stojące drzwi na niczym. Mamy tam kwiatki. Mamy piękne zejście, mamy piękny krajobraz. Dziękuję wam za uwagę. Zapraszam do kolejnego odcinka, który na pewno ujawni się za niedługo. Na razie.